Potężna eksplozja na terenie Rosji. Płonie prawdopodobnie skład amunicji Biełgorod. Potężna eksplozja na terenie Rosji. Płonie prawdopodobnie skład amunicji. Reuters informuje, że niedaleko rosyjskiego Biełgorodu przy granicy z Ukrainą miała miejsce seria potężnych wybuchów. Pierwsze, nieoficjalne doniesienia wskazują, że eksplodował skład amunicji. Informacja o serii eksplozji w Biełgorodzie została potwierdzona przez lokalnego gubernatora, podaje Reuters. Gubernator Wiaczesław Gładkow wskazał, że wybuchy miały miejsce niedaleko miasta we wsi Krasny Oktiabr około 30 km na południowy zachód od miasta. Niedaleko Biełgorodu przebiega także granica Rosji z Ukrainą. Reuters odnotowuje, że odległość między Biełgorodem a intensywnie ostrzeliwanym podczas wojny ukraińskim Charkowem wynosi około 80 km. Jak wynika ze wstępnych informacji, w wyniku eksplozji nikt nie ucierpiał. Reuters wskazuje, że przyczyny wybuchu nie są znane. Pod znakiem zapytania jest również dokładna lokalizacja zdarzenia. Z nieoficjalnych doniesień lokalnych serwisów wynika natomiast, że odgłosy eksplozji dochodzą ze składu amunicji. W sieci pojawiły się nagrania, które również sugerują, że wybuchać może amunicja. RIA Nowosti informuje, że powodem wybuchu był czynnik ludzki, nie precyzując jednak, o co dokładnie chodzi. Z kolei Nexta podaje, powołując się na TASS, że przyczyną eksplozji był pocisk, który trafił w obóz wojskowy. Według agencji rannych zostało 4 żołnierzy. Wojna w Ukrainie 24 lutego wojska rosyjskie najechały na niepodległe terytorium Ukrainy i od tego czasu okupują ten kraj. Z najnowszych informacji wynika, że część rosyjskich wojsk wycofała się z okolic Kijowa i przenosi swoje siły na inne obszary Ukrainy. W kręgu zainteresowania Rosjan pozostaje Donbas. To właśnie wschodnie i południowo-wschodnie terytoria Ukrainy są w ostatnim czasie w najtrudniejszej sytuacji. Władimir Putin wciąż nie zgadza się również na ewakuację cywilów z owładniętego wojną Mariupola na wschodzie kraju.